Siemanko ludzie, z tej strony Erwomix, to jest kolejny odcinek Hitman Kontrakty. Misja chyba numer dziewięć. Incydent Wang Fou. E, więc tak, zaczynamy. Idziemy szybko. E, naszym celem jest zlikwidowanie negocjatora Niebieskiego Lotosu i wszystkich członków tria triady. Czy to, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Idziemy tutaj tak bardziej bokiem. Jak widzimy, tam jest dwóch członków triady. Jednak jeśli chcemy uzyskać rękę cichego zabójcy, nie możemy ich po prostu zabić z pistoletu. Teraz sobie kucamy i oglądamy, czy nas nie zauważył. Jeśli będziemy szli na luzie, automatycznie nas zauważy i dziękuję. I wchodzimy tutaj do tej drzwi przez wytrych. Dawaj szybciej. No, pięknie. I otwieramy je. I zamykamy. Yy, podnosimy pilot do bomby, bo samą bombę. I możemy się przebrać za tego, za jednego z tych yy, właśnie. Ale ja nie proponuję, ponieważ później to się i tak będziemy musieli to wrócić i tak. Dobrze, kiedy już to zrobiliśmy, to może zostać otwarte, bo we wszystkich drzwiach są automatyczne. Sorry. Automatyczne jakieś chyba są te drzwi tutaj w Hitmanie, bo zawsze się zamykają. I schodzimy w miarę szybko do na dół. I biegniemy co sił w nogach do tego miejsca tam. Jak widać, idzie tu nasz cel, którego będziemy musieli uśpić. Ua, ten bystry wzrok. Tak, gościu, do ciebie mówię. Ty masz taki bystry wzrok, że idę za tobą. Nawet się skopnąć można po cieniu. Watch. Okej, sikał bez zamkniętym rozporkiem, lol. Teraz trochę tak się uważać, musimy uważać, żeby ci przechodnie po prostu nas nie zauważyły, ponieważ automatycznie zostanie, oni tam poinformują to straż. O, i wrzucamy tu go. No. O lol.
LOL! Ech. Ta gra jest tak realistyczna. Dobra. Kiedy już to zrobiliśmy, idziemy tutaj. Oczywiście tutaj nam ten pasek może troszkę podskoczyć nerwy, ale to nic się nie stanie. Idziemy dalej, biegniemy i umieszczamy bombę. Kiedy to zrobiliśmy, biegniemy w tamte miejsce. O tutaj, tutaj, tutaj dokładnie. Idziemy tu i się tu chowamy. Teraz spojrzymy sobie na mapę. O, jak widać ten i ten muszą wyjść z tych drzwi. Jak widać już ten gościu to chyba jest ten cały negocjator, ale nie, to chyba tu jest ten negocjator, ale nie wiem. W każdym razie, który z nich to jest ten negocjator i on idzie razem z nimi, ale na szczęście zostaną zniszczeni przez bombę. Tu jest restauracja, pierwsze piętro, to jak właśnie tam będziemy wchodzić, to jest ta restauracja wipowska. A tu chyba nic nie ma, jeszcze nigdy nie chodziłem z tymi uliczkami. <clears throat> O, jak widać i on, i on idą. Bardzo dobrze. Szybciej, bo nie mamy całego dnia. Jak widać, tu oni sobie wejdą tutaj do tego samochodu. O, tutaj. I oni będą jechali, a my wyjmujemy pilot od bomby, który mamy w ekwipunku. Jak widać, oni, on już tu wejdzie, a my musimy w idealnym po prostu momencie zniszczyć wszystkie cele. Jak widać, jest informacja, że cel ucieka, ale ten cel nie ucieknie, ponieważ zostanie... Jak widać, wszystko idealnie, pięknie wyszło. Misja może zostać prawie zostanie za udana. Yy, zostanie uznana prawie za udaną. Tylko musimy jeszcze zabić, jeszcze zabić pozostałych dwóch negocjatorów, których niestety jest bardzo ciężko zabić. Idziemy znowu do tego samego miejsca, gdzie szliśmy wtedy. Otwieramy drzwi, zamykamy. Jak widać, tu jest snajperka W coś tam, z tego co pamiętam.
W dwieście chyba, no W dwa tysiące. Schowamy pilot do bomby. I idziemy. I uważamy, żebyśmy tu ten gość, który chodzi, on nas demaskować nie powinien, ale ja odradzam spotkanie z nim w oko w oko. Teraz idziemy. Idziemy do tego, oto do tej windy, która jest tu na prawo. Przywołujemy windę. Przywołujemy windę i czekamy na nią. Dobra. I bierzemy parter chyba. Tak, to będzie parter. Wchodzimy tu przez te drzwi. I następnie to skorzystam z mapki i tu. I przez jakiekolwiek drzwi można wejść sobie. Jak widać tu trochę nerwy nam podskoczą, ale to naturalne można. I tu mamy tych negocjatorów triady. Musimy teraz tam się do nich tak przedostać. Jak widać ich... O nie, o, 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 o. Dobra. Teraz nie pamiętam jak to było, czy... Czy oni się nie skapną. Ten się w każdym razie nie skapnie. Czekajcie. Zrobimy save'a. Mm, dobra, na to. I czy jak zniszczymy go z garoty, czy się nie skapnie ten? <laughs> Na szczęście nic nie, nie powinno stać. Nasz hitman jest taki mądry, że jak już to zrobiliśmy, udajemy się do punktu wyjścia. To samo drogą, ale ja pójdę, może mieć to samo drogą, ale ja pójdę trochę inną. Pójdę sobie tędy. Tak, tak, tędy. I skręcę tu w prawo. Weź tu trochę, jest jeden z tych tych. Nie możemy się denerwować w sensie, że jak już mamy to, ten pasek na czerwonym, to zaraz będziemy uciekać, bo to tylko pogorszy nam sprawę, naszą sprawę. I wychodzimy. LOL. <laughs> Dobra, no tego to się w ogóle nie spodziewałem. Aha, okej. Teraz pytanie, gdzie to było trzeba iść? Do wyjścia tędy, dobra. Tam jest chyba wyjście. Tak. <laughs> No to nie wyszło tak jak myślałem, było iść tamtą drogą. Ale koniec misji. Nie wiem dlaczego niewykrywalność właśnie tyle, a opłynął jest sto procent, ale dobra. Mniejsza większość. Dzięki za obejrzenie i co? Zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału z tej gry. Jeszcze raz dziękuję. Na razie.